Dojrzałości chrześcijańskiej, w którym otrzymaliśmy dar Ducha Świętego i możemy już nie jako niemowlęta, ale jako ludzie dojrzali duchowo, dojrzali chrześcijanie, dążyć do Pana Boga. No i teraz po co w ogóle jest chrzest w Duchu Świętym, z czym to możemy związać i po co w ogóle w ostatnich czasach w Kościele tak dużo się o tym mówi. Otóż jeśli chodzi o ten chrzest w Duchu Świętym, to nie jest nowość ostatnich lat. To nie jest tak, że dopiero teraz Kościół wpadł na taki pomysł, że można by jeszcze taki bonus do sakramentu dołożyć. Chrzest w Duchu Świętym, wylanie Ducha Świętego, jak się też określa, istniało w Kościele od początku jego założenia. Przypominacie sobie te słowa Pana Jezusa, który mówi tak: pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeśli odejdę, ześlę wam obiecany dar Ducha Świętego. I ten dar Ducha Świętego, on ujawnia się właśnie w Kościele na różne sposoby. Bo jeśli wrócimy znowu do sakramentów, to przecież w większości, jeśli nie wszyscy, byliśmy chrzczeni jako małe dzieci. Zostało w nas zasiane ziarno. I potrzeba naszej odpowiedzialnej, dojrzałej decyzji, współpracy z łaską Ducha Świętego, z Jego mocą, z Jego światłem, żeby nasze życie było rzeczywiście już naszą decyzją, a nie tylko decyzją naszych rodziców czy naszych bliskich w ogóle. I dlatego mówi się wielokrotnie o tym, że życie chrześcijańskie musi cały czas się rozwijać. Właśnie ten rozwój, współpraca z łaską Ducha Świętego, z łaską Pana Jezusa, z łaską sakramentów też, które przyjmujemy, nie jest możliwa bez Ducha Świętego. Święty Paweł powie bardzo jednoznacznie: nikt bez pomocy Ducha Świętego nie może powiedzieć: Panem jest Jezus. I to wylanie darów Ducha Świętego, chrzest w Duchu Świętym, jest takim specjalnym darem Pana Jezusa, udzielonym na naszą prośbę. Jako wspólnota Kościoła modlimy się, prosimy Boga, by zesłał nam dar Ducha Świętego, żeby to wszystko, co dokonało się w sakramentach w tym, których żeśmy przyjęli, kiedy otrzymaliśmy łaskę Ducha Świętego, żeby zaczęło współgrać w nas. Bo różne sakramenty przyjmowaliśmy, można powiedzieć, w różnym stopniu wtajemniczenia, w różnym stopniu dojrzałości. Czasami to bierzmowanie, pewnie sobie przypominacie, jest trochę tak przyjmowane w takim odruchu, że wszyscy przyjmują w tym wieku, bo to wypada. Nie do końca sobie też zdajemy sprawę z tego, co się dzieje w tym sakramencie. Nie do końca uświadamiamy sobie, że także łaska Ducha Świętego jest udzielana chociażby w sakramencie małżeństwa. We wszystkich sakramentach działa Duch Święty. I właśnie wylanie darów Ducha Świętego, chrzest w Duchu Świętym, jest takim nowym etapem, kiedy na sposób już dojrzały, bo wiemy, czego chcemy, przygotowujemy się do tego, prosimy pokornie Pana Boga, żeby to wszystko, co już w nas zostało zasiane, Jego łaska, Jego moc, Jego miłość, zaczęły tworzyć taką spójną Zaczęły w nas wydawać taki jednolity owoc. Kiedy spojrzymy na pierwszy Kościół, młody Kościół, na nową gminę chrześcijańską założoną wśród apostołów, wśród uczniów Pana Jezusa, to właśnie wielokrotnie oprócz udzielania sakramentów jest udzielany dar chrztu w Duchu Świętym. Kiedy po nałożeniu rąk ludzie zaczynają zachowywać się inaczej niż do tej pory, także pod takim względem fizycznym. To, co mówiłem na początku, kiedy jeszcze nie wszyscy tutaj byli, że o pierwszych apostołach po zesłaniu Ducha Świętego w Pieczarniku mówiono, upili się młodym winem. Ich zachowanie było tak nielogiczne, wręcz dla większości irracjonalne, że posądzili ich o pijaństwo. A myślę, że wielu z was, jeśli nie, to dzisiaj na pewno taki początek nowy będziemy mogli zaobserwować, doświadczyć przede wszystkim, że człowiek napełniony Duchem Świętym, świadomie przyjmujący dar Ducha Świętego, staje się absolutnie innym człowiekiem. I tu nie chodzi o to, że od razu wszystkie sprawy się w naszym życiu zmienią. Nie traktujemy tego daru w taki sposób magiczny, że jeśli miałem jakieś problemy do tej pory w domu, to wracam do domu, już tych problemów nie ma. O, pewnie nie będzie, to logiczne. Ale niektóre zostaną. I co się zmieni? Nie zmienią się problemy, nie zmieni się nasze życie. Zmienimy się najpierw my. Nasza otwartość na łaskę Pana Boga. I dzięki temu potem mówimy, że zmieniły się nasze sprawy, że zmieniło się nasze życie. Zawsze tutaj na ziemi będziemy ludźmi z krwi i ciała, którzy doświadczają tych samych spraw, tych samych doświadczeń, tych samych problemów, co ludzie niewierzący chociażby, albo ludzie, którzy nie chcą mieć z Bogiem nic wspólnego, mimo że są ochrzczeni. Zawsze. A można nawet powiedzieć, że im bardziej świadomie będziemy wybierać Pana Boga, tym też te różne problemy i kłopoty, przynajmniej taki pozór może się stworzyć, będą się większyć. Ale obiektywnie jak dalej straszyłem tych ludzi. Bo to jest normalne, że przeciwnik nasz krąży jak lew ryczący, szukając kogo pożrec. Pan Bóg nam to powiedział, żebyśmy nie byli zdziwieni. Ale po otrzymaniu chrztu w Duchu Świętym, tej nazwy będę się trzymał, bardziej mi osobiście pasuje, chrztu w Duchu Świętym, tylko żeby nie mylić nigdy tego z takim chrztem sakramentem. To nie jest sakrament, to jest dar. To tylko takie rozróżnienie nam jest potrzebne. Chrzest jest sakramentem, chrzest w Duchu Świętym jest darem, to nie jest sakrament. To po otrzymaniu właśnie chrztu w Duchu Świętym, po otwarciu się na łaskę Ducha Świętego, wiele osób, które są tutaj już obecne, sądzę o tym, podnieście ręce, kto jest po chrzcie w Duchu Świętym. Śmiało. To jakbym teraz właśnie podszedł z mikrofonem i powiedział, co się zmieniło, to najprostszą odpowiedzią, jaką powiedzieli, wszystko. Nie lubię tej odpowiedzi, bo to nic nam nie mówi, ale tak jest. Rzeczywiście mamy takie doświadczenie, że po chrzcie w Duchu Świętym zmienia się absolutnie wszystko. Jesteśmy tacy sami, niby tacy sami, mamy niby takie samo życie, te same A obserwując już z doświadczenia czasu, zmieniło się naprawdę wszystko. Bo tak naprawdę te wzmioty możemy najlepiej zaobserwować nie po przeżyciu, nie po emocjach, nie po takim wewnętrznym poruszeniu, chociaż też jest to bardzo miłe i ważne, ile po owocach. Pan Jezus cały czas nas powołuje do owoców. I teraz, co to jest dar Ducha Świętego? Co to jest ten charyzmat, o którym tak często mówimy? Żeby mówić w ogóle o charyzmatach, które są udzielane Kościołowi właśnie w czasie wylania Ducha Świętego, w czasie chrztu w Duchu Świętym, taki dar musi spełnić trzy warunki. Trzy warunki. Pierwsze to jest tak. Charyzmaty zawsze są darmo dane. Darmo dane. Żaden człowiek nie zasługuje na charyzmaty. Jeśli zasługujemy, to tylko dlatego, że Bóg nas kocha. I to jest jedyny powód, dla którego Bóg udziela nam charyzmatów. Czyli charyzmaty nie są nagrodą, czasami jest takie myślenie i to nawet często, za takie uporządkowane życie. Czyli właśnie ja mam jakąś taką dobrą wizję swojego życia, uporządkowałem przynajmniej część spraw, jestem w miarę dobrym, w cudzysłowie, katolikiem, to Pan Bóg mi teraz da dar. Pan Bóg da mi teraz charyzmat, no bo wypada, żeby mi dał, zasłużyłem na niego. Chociażby te ostatnie 8 tygodni ciężkiej pracy, zasłużyłem sobie na to. Nie. Jeśli te 8 tygodni poprzedzało ten dzisiejszy dzień, to nie dlatego, żebyśmy coś zasłużyli sobie przed Bogiem, tylko po to, żebyśmy my sami się bardziej przygotowali. Żeby po to, żeby w tym dniu dzisiejszym, kiedy Pan Bóg przyjdzie z wielką mocą, to żebyśmy wiedzieli, jak wielki dar przyjmujemy. Po to było te 8 tygodni. Żebyśmy byli przygotowani, zgodnie z tym, co mówi Pismo Święte, że nie rzuca się pereł przed wieprze. Żadna świnia nie doceni perły blasku perły. I my nie możemy w cudzysłowie, przepraszam, nie jestem humorystyką, nie możemy się zachować jak wieprze, że dane są nam perły, a my je po prostu depczemy. Właśnie było po to, te 8 tygodni, żebyśmy dzisiaj stanęli jako przyjaciele Jezusa w wolności, jako Jego dzieci i ucieszyli się z tych pereł, z tych diamentów, z tych ozdób dla mężczyzn, z tych gadżetów, które daje nam Pan Bóg. Pan Bóg dzisiaj daje w wielkiej łaskawości i chce, żebyśmy się tym ucieszyli, żebyśmy się potrafili tym ucieszyć. I jedyne, co człowiek ma zrobić, to za to po prostu podziękować, bo to nie jest za zasługi. To jest wielka łaskawość Boga, to jest Jego wielka siła, Jego wielka moc, wielka miłość i czuła opieka, że On chce nas obdarować. Że On nie chce, byśmy poruszali się tylko tak po powierzchni. Żebyśmy uznali siebie za takich standardowych katolików. Pan Bóg nie chce. Pan Bóg chce, żebyśmy mieli cały czas więcej, tak jak żeśmy przed chwilą śpiewali. Pan Bóg cały czas daje nam więcej i chce, żebyśmy o więcej prosili.
To, co święty Jan Paweł II wielokrotnie nam powtarzał, by bardziej być, by wciąż bardziej być, by bardziej być przyjacielem Jezusa, by bardziej być dzieckiem Boga, by bardziej być należącym do Boga. Cały czas więcej. Drugi warunek charyzmatu leży, można powiedzieć, po naszej stronie. Przyjęcie charyzmatu nie dzieje się automatycznie. Ono zależy zawsze od ludzkiej wolności. Też niesamowita rzecz. Pan Bóg daje nam perły, ale nie wpycha ich nam na siłę. Czyli jeżeli by ktoś powiedział, no zobaczymy, jak mnie Pan Bóg przekona, to może wezmę, może nie, to Pan Bóg nie będzie nas błagał, żebyśmy przyjęli tak wielki dar, bo On już to zrobił. To błaganie swoim rodzinemu w Jego Synu Jezusie Chrystusie. To jest największe błaganie, jakie Bóg nam daje. To wręcz klęknął na kolana przed nami, żebyśmy przyjęli dar. To my decydujemy o tym, ile przyjmiemy, jeśli tak można powiedzieć. To my decydujemy o tym, czy chcemy tym posługiwać, tymi darami Ducha Świętego. Chociaż nikt z nas nie jest w stanie sobie, w cudzysłowie tak powiem, wyprosić charyzmatu. To jest tajemnica działania Ducha Boga. Były przypadki w dziejach apostolskich są opisane, kiedy przynosili nawet do apostołów pieniądze, żeby apostołowie wyprosili im taki dar. Tego nie załatwili. I nikt z nas nie ma takiej mocy w sobie, żeby powiedzieć: Panie Boże, chcę to, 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 to i już. Zostawiamy wolność też Panu Bogu. Pan Bóg daje nam wolność, ale my też mamy zostawić wolność Panu Bogu, żeby On działał tak, jak chce, jak Bóg, Stwórca, jak Król. I trzeci warunek, te dary Ducha Świętego nie są nam dane dla naszej pociechy czy takiego zadowolenia. Jeśli Pan Bóg daje dar, to po to, żeby człowiek na tym darze budował. Jeśli by ktoś miał taką wizję, że dzisiaj dostanie kilka ozdóbek i będzie mógł mieć taką odznakę na sercu właśnie, że to jest człowiek, który ma 7 darów Ducha Świętego, no to będzie kiepsko. To będzie kiepsko. Tu chodzi właśnie o to, że jeżeli jesteśmy otwarci, to od razu robimy to założenie. Panie Boże, przyjmuję dar Ducha Świętego, żeby Twój Kościół wzrastał. I żebym ja oczywiście też ten Kościół wzrastał. To nie chodzi tylko o Kościół jako masę. O ludzi chodzi, konkretnych ludzi, o mnie też chodzi. Czyli zasadniczo powinno się mówić tak. Ja nie tyle mam dar Ducha Świętego, ile posługuję tymi darami. Bo każdy dar Ducha Świętego, który jest nam dany, każdy, on jest po to, żeby go używać dla dobra Kościoła. Ale Pan Bóg może nam dać swoje słowo i powiedzieć tak konkretnie, że człowiek nagle rozwijają się wszystkie klapki w oczach, otwierają i mówi tak, to ja już wiem, co trzeba robić, to jest proste. Ja już wiem, co trzeba zrobić. I nagle się okazuje, że Temu wezwaniu doświadcza nowej rzeczywistości. To jest właśnie dar proroctwa. Też człowiek nie jest w stanie tutaj sam jakoś przemyśleć, jak to zrobić. To jest też łaska, dana łaska. Jest dar czynienia cudów. Cieszę się, że też niektórzy z Was opowiadali o takim doświadczeniu cudów, także takich spektakularnych jak w Ewangelii opisane. Kiedy ktoś na przykład jechał na jednym baku od gór do morza. Zdarzają się takie rzeczy, to jest wręcz niewiarygodne. Rozumem tego nie jesteśmy w stanie pojąć. Przyjmujemy to wiarą, tak jak Jezus rozmnażał chleb dla kilku tysięcy ludzi, czy nawet kilkunastu, tak dzisiaj czyni dokładnie to samo. Dlaczego może nie zawsze o tym wiemy? Bo my ludzie XXI wieku jesteśmy nauczeni tego, że Pan Bóg działa w sposób ludzki. Wszystko jest przemyślane, zaplanowane, rozkalkulowane i Pan Bóg nie wyjdzie milimetr poza linijkę. Jeśli Pana Boga włoży w takie ramy, to na pewno będzie w tym działał. Pana Boga nie da się zamknąć. I Pan Bóg będzie działał takie cuda, takie znaki, a myślę, że my jesteśmy dopiero na początku całej góry. Dopiero widzimy taki malutki wierzchołeczek, jeszcze cała góra przed nami. Mam nadzieję, jak Pan Bóg nam pozwoli, że my doświadczymy jeszcze takich wielkich znaków, że to będzie niesamowita radość, eksplozja wręcz. Czego sobie i wam życzę. Sobie też bardzo. Chociaż powiem wam, że jak się jest otwartym na to, co Pan Bóg działa, to tych cudów można mu przypisać naprawdę wiele ksiąg. To nie jest tak, że to są wyjątkowe rzeczy. Pan Bóg nawet takie zwykłe dni czyni dla nas różne cuda. Macie też, bo rozmawiałem z niektórymi z was, takie doświadczenie codziennych, nazwijmy to osobistych cudów. Pan Bóg działa dla was. Działa tak. Ja sam wielokrotnie czegoś takiego doświadczyłem. I o to też, na to warto też być uwrażliwionym. Są dary oczywiście jeszcze uzdrawiania, jest charyzmat uwalniania także od wpływu złego ducha. To wszystko macie opisane, dlatego nie chcę też nad tym zatrzymać. Chciałem się zatrzymać nad jedną rzeczą, nad darem modlitwy w językach. Darem języków, charyzmat języków, tak to jest często określane, dlatego że to jest jeden z tych charyzmatów, który rzeczywiście zawarty jest dla naszego pocieszenia. To jest charyzmat, który dany jest naszemu pocieszeniu. Czyli to jakby ktoś chciał takiego charyzmatu, tak na razie to się trochę boję dla wspólnoty Kościoła, to zacznę od siebie. Ja to mówię tak oczywiście w cudzysłowie, ale to zacząć trzeba od daru modlitwy w językach. Dar modlitwy w językach, on jest bardzo w ogóle rozbudowany. Na ten dar składa się kilka pomniejszych darów, bo najogólniej rzecz biorąc, to jest dar mówienia w obcym, albo istniejącym, albo umarłym języku, bo takie zjawisko jest zanotowane. Dar śpiewu, w też niezrozumiałym czy zrozumiałym języku i wreszcie ten najbardziej popularny, dar Mówienia w niezrozumiałym dla nas języku. I to nie jest kalka językowa, czyli jeżeli ja sobie chcę powiedzieć, uwielbiam Cię Boże, teraz mam charyzmat modlitwy w językach, to muszę sobie podstawić pod to jakieś słowa. Najogólniej rzecz biorąc, to jest takie gaworzenie przed Bogiem. Gaworzenie. Czyli w pewnym momencie człowiek, który jest blisko Pana Boga, w czasie na przykład modlitwy uwielbienia, nie znajduje słów, którymi mógłby wychwalać Pana Boga. Nie znajduje już słów, którymi mógłby opowiedzieć o Panu Bogu. I wtedy, jeśli jest otwarte na działanie Ducha Świętego, pojawia się taki charyzmat. Księdza Krzysztofa zapraszamy, tam po prawej stronie stoją drzwi, tam jest wspólnota, koordynacja. Tam na tylnej ścianie. Pojawia się wtedy taki dar, że człowiek zaczyna mówić tak jak dziecko, które dopiero się uczy mówić. Ta modlitwa w językach nie jest tłumaczeniem nowego języka. To nie jest nowy język w takim z całą tą strukturą leksykalną, gramatyczną, stylistyczną i tak dalej. To jest po prostu wychwalanie Pana Boga tym, co Duch nam podpowiada. Jak się tego posłucha tak z dystansu, to rzeczywiście można powiedzieć, głupio mi się modli, nie? To rzeczywiście można powiedzieć, zwariowali. Bo dla dorosłego człowieka to brzmi bardzo infantylnie. To jest takie dziecięce gaworzenie, często stylizowane też na jakiś taki wschodni język. Natomiast ci, którzy doświadczyli tego daru, powiedzą wam, że ten dar daje też taką niesamowitą bliskość z Panem Bogiem. Nie wiem, jak to działa, to jest tajemnica też działania Pana Boga, ale rzeczywiście otwarcie się na dar języków sprawia, że człowiek jest bardziej otwarty na Pana Boga. Jeżeli zrobimy taki krok, że chcemy się tak modlić, bo od tego wychodzimy, chcemy się tak modlić, ja po prostu chcę się tak modlić, to za tym darem idzie wielka bliskość Pana Boga. Człowiek w jednym momencie, nie potrafi tego wyrazić słowami, czuje, że Pan Bóg jest, że Pan Bóg działa. I ten dar pomaga nam się w takim skupieniu myśli i uczuć na przyjęcie kolejnych darów. Dlatego też często, jeśli jeździcie na jakieś msze charyzmatyczne, czy jesteście świadkami chociażby, nie wiem, uzdrowień, uwolnień z opętania diabelskiego, to osoba posługująca, najczęściej kapłan, przed takim darem modli się w językach, bo się wtedy łatwiej skupia, tak to nazwijmy, formalnie to powiem. I żeby przyjąć dar modlitwy w językach, to trzeba najpierw prosić. Trzeba po prostu ten charyzmat prosić. Pan Bóg nie daje na siłę. Pan Bóg daje temu, kto prosi. Jeśli dzisiaj powiecie, trochę się wstydzę, ale proszę, chcę doświadczyć, pewnie mi będzie głupio, ale Panie Jezu, zaczynamy nowy etap, więc chcę, to to jest pierwszy, najważniejszy krok.
Druga rzecz, ten dar zależy od naszej świadomości. Czyli to nie jest tak, że człowiek ma stanąć jak figura woskowa i w pewnym momencie Pan Bóg zacznie poruszać naszymi ustami i strunami głosowymi. Wydobędzie się dźwięk i człowiek tak, o, działa. Nie. Pan Bóg działa zgodnie z naszą świadomością. Czyli żeby zacząć się modlić w językach, to się po prostu trzeba zacząć modlić. Nawet jeśli ktoś z całą mocą i siłą otworzy buzię i tak może jakiś dźwięk jednak wyleci, to prędzej mu gardło zaschnie, niż Pan Bóg się przez to przebije. Pan Bóg chce działać zgodnie z naszą naturą. Przekracza tę naturę oczywiście, ale chce, żebyśmy my mieli w tym swój udział. I mówię, więc najpierw mamy pragnienie serca, chcę się modlić w językach, pragnienie też naszego rozumu. Ja chcę to rozpocząć. Ja chcę się tak modlić. Ja chcę się modlić taką niezrozumiałą formułą, która dla niektórych może się wydawać śmieszna, ale ja chcę zrobić ten taki krok dziecięcy. Bo po co jest ten dar? Że człowiek się czuje jak dziecko przed Bogiem. Czyli ustępuje rozum, ustępuje nasze planowanie, ustępuje nasza ludzka organizacja, a w pewnym momencie człowiek tak, rzeczywiście Bóg jest Ojcem i rzeczywiście jestem dzieckiem przed Bogiem. A co dziecko robi przed rodzicami? Zrobi dwa kroki i klapnie. Dlaczego? Bo rodzice go zawsze podniosą. I zobaczcie, co się jeszcze dzieje. Tak jak dziecko, ja obserwowałem u swojej siostry, jak urodziła syna. Dla mnie to on młody to zawsze skamlał i tyle, nie? Tam mają gdzieś tam zajechałem, to jęczy, to jęczy. On coś tam jękał, on tak jeść nie chce. Za chwilę jęczy tak, mokro mam. <laughs> Ja tak patrzyłem po prostu. Ja mówię, no nie, no to jest niesamowite, jęczy to jęczy. U mnie by tam dziecko pewnie, nie wiem, musiałby dym pójść z tego z tej muchy, żebym się dowiedział, że trzeba mu zmienić. A ona po jednym miałknięciu wiedziała. I tak mniej więcej jest z nami, z Panem Bogiem. My nie musimy Panu Bogu wypowiadać przepięknych formuł, tak żeby nas Pan Bóg zrozumiał, bo On nas zrozumie na najmniejszy sygnał. Tak jak matka dziecko. Najlepsza matka. Jak człowiek taki gaworzenie zrobi przed Bogiem, to my nawet do końca nie wiemy, o co prosimy, a Pan Bóg i tak wyjdzie naprzeciw, bo Pan Bóg wie, czego nam w tej chwili potrzeba. I to w ten sposób działa, że człowiek nie myśli o tym, o co się ma modlić, nie myśli o tym, co jest jego główną potrzebą, a nagle wszystko zostaje spełnione, bo Pan Bóg wie. Pan Bóg tylko chce tego naszego sygnału. Pan Bóg chce, żebyśmy Go prosili takim dziecięcym sygnałem. Właśnie, takim mrugnięciem. O. I nagle się okazuje, że rodzi się właśnie i pokój, radość, bliskość niesamowita. To jest wielka rzecz. I ostatni ten warunek modlitwy w językach to to, że ona dotyka ciągle naszej świadomości. Czyli ja ją zaczynam i ja ją kończę, jeśli modlę się sam. Zachęcam do takiej modlitwy już dzisiaj, w trakcie za chwilę tej modlitwy o wylanie daru Ducha Świętego. Już dzisiaj trzeba zacząć próbować po prostu, będzie do tego okazja, ale trzeba się tego języka w cudzysłowie uczyć, tak jak się uczymy innych języków. To znaczy nie ze słownika, ale po prostu się zacząć Oprócz tej waszej codziennej modlitwy, którą już macie, która charakteryzuje waszą osobistą religijność, to trzeba po prostu dołożyć sobie na przykład przed tą modlitwą takie dwa włożenia przed Bogiem. Na początek to prawdopodobnie zamknięcie się przed rodziną, bo tam powiedzą, że coś tam jest nie tego. Natomiast cicho gdzieś tam tego, można jeszcze włączyć lekką muzykę, bo muzyka tutaj bardzo pomaga w takim wyciszeniu zmysłu, jakąś spokojną muzykę taką też z religijnymi pieśniami, czy w ogóle samą melodię. Niedługo liczymy na was, że pomożecie, bo mi płytę wydają, także będzie też taki podkład. I rozpoczynamy tę modlitwę w językach, próbując, tylko trzeba się przenieść. To nic, że rodzi się takie poczucie troszeczkę tego wstydu, takie trochę dziwne jest. Tym się nie przejmujemy. I my kończymy tę modlitwę. Czyli my ją zaczynamy, oczywiście zaczyna się ją modlić Duch Święty, to nie my, ale my świadomie podejmujemy taką decyzję i świadomie kończymy. Jedynym wyjątkiem jest tutaj modlitwa we wspólnocie. Byłem świadkiem, to też jest niesamowite doświadczenie, kiedy dar modlitwy w językach jest udzielony całej wspólnocie i to wtedy wygląda tak, że na przykład kapłan prowadzący zachęcił nas do przyjęcia daru modlitwy w językach, więc zaczęliśmy przyjęliśmy na jego zachętę, ale skończyliśmy wszyscy razem. I to, co wyróżnia tę modlitwę, to to, że może być kilka tysięcy osób, różna barwa głosu, różna słyszalność i tak dalej, ale nigdy z tego nie ma kociokwiklu. To jest zawsze piękna melodia. To jest zawsze współgrająca harmonia. To jest niesamowita rzecz. Pierwszy raz, jak byłem świadkiem, to miałem dreszcze na plecach, że to tak gra. 7000 ludzi nagle jest po prostu, to wtedy to rzeczywiście Pana Boga się czuje w łonie wręcz. I wtedy też Duch Święty rozpoczyna i kończy tę modlitwę. Natomiast osobiście, jak macie właśnie kogoś z rodziny, kto zna się już na tym, ewentualnie we wspólnocie, to zachęcam was do takiego praktykowania też modlitwy, że pomódlmy się dzisiaj razem i proszę pomódlmy się w językach. Pomódlmy się w językach. Mam jakąś taką sprawę, pomódlmy się w językach. Moja wspólnota, ta z Kielc, ma teraz trochę gorzej, bo od poniedziałku was czeka. <laughs> Nie będzie już tak łatwo. I także do poniedziałku ćwiczcie, żeby wam wstyd przeszedł.